Doberek. Serdecznie witam i o zdroweńko pytam, jak się macie? Ja się mam super. I powiem wam jeszcze więcej. O, widzicie, tu mam następną księgę. O jeny, jeny. Co to za księga, widzicie? Co jeszcze dołożyłem, ale o tym będę następnym razem mówił. Może tu ją otworzę. O, proszę. Mamuty będę miał w swoim tym. Jak to się otwiera? Nawet nie wiem. A, widzicie? Aligatory. O, proszę. Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Ja sobie później to przetłumaczę, żebym wiedział, co to będzie. Ale już zainstalowałem, bo chcę wiedzieć, czy to będzie działało i tak dalej. Dobrze. To schowam teraz. O jeny, jest, mam. Żebym sobie mógł przetłumaczyć tą księgę. Nie wiem, gdzie tam wrzucę. Do tych księgów tutaj chyba mam parę ksiągów. Ksiągów. Niech sobie będzie, o. A dzisiaj to troszeczkę chciałem pokazać to moje meblowanie. Co mam ten pakiet meblarski. Bo on się mi bardzo, ale to już jest noc, nie? O jeny. To chłopczyku, prześpij się, no. O kurka wodna, bo jeszcze cię zjedzą. I co będzie? O, i teraz mogę iść. Słuchajcie, bo jak zacząłem już cudować tymi modyfikacjami, to patrzę, ile ten Minecraft Windowsowaty czy bedrockowaty, <laughs> jakby to powiedzieć, wytrzymie. W tej chwili, jak widzicie, tam na początku pokazałem, to są 3 modyfikacje, no i ta tekstur pack, co tak mi pozamieniał to wszystko. I to tak wygląda. Meble są, nie wiem jak mi te zwierzęta, bo ja dopiero pierwszy raz to robię. Meble są, to mnie cieszy. Aha, jeszcze chciałem zerknąć, tutaj mam pancernika i zbieram jego łuski jak ma. O, ma! Może Reksia będę miał opancerzonego, bo to chyba do Reksia, nie? Te łuski są potrzebne. I tak chodzę, zbieram. Tu akurat się mi trafił, więc mam go, nie? O, Pimpuś go nazwałem. <laughs> Taki fajny. Miałem drugie, dwa takie tutaj, ale mi uciekł. I nie wiem, jak to <laughs> zrobić, jak je Może idzie je rozhodowywać, czy gdzie ja to mam te pimpusiowate skarby. O, tu 5, już mam szóstą tarczkę pancernika. O, proszę. Ale tu mogłem więcej skrzynek przynieść. Ja to chyba zrobię. Sobie to wyrzucę. Wiecie, no sorry, że tak łażę, łażę tam i z powrotem. Ale tu będę trochę jeszcze próbował co nieco zrobić, co nieco potłumaczyć, co ja zrobił. I teraz nie wiem, bo to jest pierwszy raz rozgrywka razem z tym zwierzyńcem, co założyłem tą modyfikacją. O, i teraz to może będzie, to schowam, bo po co mi to, nie? To gdzieś do gospodarczej wyłożę, niech sobie będzie. A tutaj bym sobie wziął, oj, się mi szulkery kończą. Założę tam dwa, bo jak będę potrzebował, to nie ma sprawy. O, mój Hickers Walking. Lubię tego, ten przedmiot, jest fajny. Inne nie <laughs> próbowałem, ale to się mi podoba. A to tą moją, tą mogę, o, bo ja byłem w tym, no, chwilę w neterze zobaczyć, jak wygląda ten neter w tej paczce. Też ciekawie wygląda. Kiedy się przejdziemy, to pokażę. Ale teraz to tutaj, o widzicie, na taki stolik idzie położyć kwiatek. Ale nie wiem jak normalnie idzie to zrobić, bo normalnie to nie idzie tego zrobić, a ja to dokonałem, a zaraz <laughs> pokażę jak. O, tutaj mam dużo więcej, mam miejsca. O, ja to rozbiję, o widzicie, tu jest założona zapadnia i dlatego ten kwiatek stoi. Inaczej to by się rozleciał. I teraz jak mam, o, donicka, to, o, jest tu stolik, o, table, o, stoi. I teraz normalnie doniczki to nie postawię na ten, o, na ten stół. Żadnym sposobem nie idzie postawić, o. Pozbyłem się doniczki, ale ona nie stoi na stole. O, proszę, obok. A żeby postawić, to ja mam coś tutaj, nie mam, to ja muszę jakiegoś bloka wziąć. To robię taki myk. I to nie tylko tutaj. Tu może od razu sobie postawię, a może od góry zacznę. O, i tam będzie mniej, bo tu załaduję się tymi skrzyniami i będzie tyle. O, a tak to sobie ładnie będą stały. Tu coś, jakieś drewno wezmę, o. I żeby to postawić teraz, to robię takie myki, o.
Nie wiem, co jeszcze wymyślę. O, tutaj postawię sobie taki, no wszystko jedno jaki blok, no akurat wziąłem to, nie? I teraz mogę postawić tą zapadnię. O. Pyk. Jest zapadnia wstawiona. O. I teraz mogę sobie rzucić to. I teraz z kuca założę sobie doniczkę. O. Tak. I teraz spróbujemy założyć doniczkę. O, proszę. Już jest doniczka. I teraz jest <laughs> super, nie? I tak zrobiłem nie tylko tu, ale jeszcze gdzie indziej. O, i jest kwiatek. O, tutaj też są te parapety z tych półek zrobiłem. Takie małe półki i pozakładałem właśnie te. Może jakbym zrobił takie jednakowego koloru, to by tak nie migało. No ale to takie próby były. O, tutaj są inne trochę założone. Gdzieś jeszcze ten sposób tutaj robiłem bodajże, o, te stoliki zamieniłem na stół. Tak fajnie. I to też jest podobne, bo te stoliki są takie jakby wyłożone czymś i założy się zapadnie, no to <laughs> wychodzi coś takiego fajnego. Tak samo tutaj też jest założona zapadnia, dlatego kwiatek idzie postawić. To jest zegar, też bardzo fajnie mi się podoba. Te meble są naprawdę korzystne. O, a te zasłony to też. O, można je kliknąć na nie i się odsłonią. Zasłonią, odsłonią. Ja nawet gdzieś to jakiś sposób na jedno zasłonięcie, a drugie, a to nawet nie wiem, idzie tak, ale też idzie ustawić je, że jedna wisi, druga nie. No dużo rzeczy idzie z tym <laughs> zrobić. Takie fajne, jak ktoś lubi, o tutaj też to zrobiłem z tymi małymi taborecikami. No to dość ciekawe to jest. Ta paczka. I co jeszcze? Teraz dużo rzeczy jest. Ja jeszcze tu spróbuję, bo tam widziałem, że są takie lampy, ale co tam trzeba, to bym zobaczył, nie? No to zobaczymy, jak to będzie. O jeny, to ja muszę sobie poszukać teraz chwileczkę. Tak. I teraz, jak, bo ja nie pamiętam, a tutaj coś do konkretnego bym chciał uzyskać. Tak. Taką wysoką lampę. O, tu są najpierw małą lampę i z tej lamp się tworzą inne lampy. Co to trzeba?
Nie wiem, ale chyba wełna, nie? Zobaczymy. Tak. Ojeny, to ja tu podchodzę. Gdzie to moje jest? Tu, warsztaty. A wełny żółte zrobimy, a mam inne wełny? Nie mam inne, no to będą żółte. No i to na próbę zobaczymy jedną taką wysoką lampę, wiecie? Tak, kiki i tak. I teraz co? Jak te żółte lampy miały być? Tak, tak, tak. Ja sobie tu ściągę zrobiłem. Tak, tak, jest. I trzy żółte lampy. O. I teraz, żeby wysoką żółtą lampę dać, to trzeba tak, o, tak i tak, o. I taką jedną lampę sobie weźmiemy. Teraz następna. Tak, tak, tak. Ciekawią mnie te lampy. O. I trzy. I teraz mam tak. Jedna, ale to ściągnij. To będzie do zamocowania do ściany. O. A jak dwie, to taka mniejsza lampa. O. A to czemu to też do ściany taka duża? To zobaczymy, czym ona się różni. Tak. Teraz jakbym chciał tą stojącą dać. Teraz zobaczymy, jaka ona wysoka jest. Ja chciałem ją jako oświetlo. O kurka wodna, fajna, nie? Ona jest wysoka. A tu ta niższa lampa, ona jest, stoi tu. Też stoi tu. A ta mała? A ta to da radę tu? Nie, ona tu do ściany idzie przymocować, nie? O, proszę. <laughs> Piękne te lampy też. Ojeny. Tu można dużo, dużo kombinować. Słuchajcie, ja nie będę tu kombinował, psuł tych rzeczy, bo nie wiem, czy wszystko będzie działać i tak dalej. Ale na koniec tego filmu dołączę ten cały wykaz, bo to ponoć jest z Javy ściągnięty. Taki też jest mod, co te meble robi, bo tak wyczytałem tam. I ja to wszystko dołączę na koniec filmu do przeczytania. Żeby tak się zapoznać, jak ktoś chce. Ja robiłem to w amatorski sposób, to znaczy się robiłem sobie tutaj na ekranie, miałem tą księgę, wziąłem komórkę, ustawiłem tłumacza Google'a, pana Google'a, pstryk i on mi tłumaczył i takie kartki podawałem i to wszystko wam pokażę, <laughs> jak to wygląda. Nie zawsze to tłumaczenie jest oryginalne, ale wyszło całkiem, całkiem. I nie wiem teraz, co będzie, bo trzy modyfikacje założone, to chodzi płynnie, ładnie, bez kłopotu. Nie widzę kłopotu, czyli może będzie to działać. Jakby działało, no to może by było fajne, nie? To jest noc, czy co? No pewno, że noc. A gdzie mi gwiazdy wcięło? A miałem gwiazdy chyba, nie? O, tu ma małą lampkę stojącą, czyli lampami to jest... O, tu były ładne oświetleniowe lampy były, nie? No, nie powiem, fajne to jest. Dobrze, ja będę kończył, bo naprawdę w tej chwili nie mam specjalnie czasu nawet siedzieć za bardzo za laptopkiem, bo cały czas jestem w ruchu i musicie mi trochę to wybaczyć. Jak będzie więcej czasu, to będzie więcej filmów. Nie ma czasu, no trudno się mówi. Chezjusz też chce trochę lata użyć i mam też czasami swoje obowiązki, nie zawsze mi to zezwala. Ale ta gra teraz tymi modyfikacjami to mnie na pewno wciągnie trochę. No to co? To teraz prezentacja tego, co ten meblarski pakiet zawiera. No i do zobaczenia do następnego odcinka.